Jesteśmy na samym początku odcinka budowy obwodnicy miasta Tarnobrzega. Stoimy akurat na podbudowie, która została już wykonana i przygotowana pod kładzenie warstwy wiążącej oraz warstwy ścieralnej. Jak widać, mamy wykonane krawężniki, mamy wykonane odwodnienie deszczowe, ustoje pod lampy z okablowaniem. Prace idą zgodnie z harmonogramem, nie mamy problemów na budowie, pogoda sprzyja. Prace przy rondzie powinny zacząć się pod koniec tego roku. Kierownik budowy jest przygotowany na roboty do poprowadzenia w taki sposób, aby jak najmniej utrudniały kierowcom. Nie będziemy tej drogi zamykać, ponieważ też byłoby ciężko poprowadzić objazd dla, dla samochodów ciężarowych. Liczymy się z tym, żeby jak najmniej uszkadzać innych dróg podczas objazdów. W związku z powyższym ten odcinek będzie przejezdny, tylko wahadłowo. Roboty trwają na całym odcinku budowanej obwodnicy. Przy obiektach mostowych trwają prace już też wykończeniowe. Przy ulicy Marii Curie Skłodowskiej, tam mamy przebudowę wysokiego napięcia. Też te roboty ziemne trwają, są przygotowania do podniesienia słupów i wzmocnienia fundamentów pod linię wysokiego napięcia. Przy ulicy Dworcowej nadal roboty ziemne, roboty brukarskie. Będzie też jeszcze dodatkowe odwodnienie przy budynku, gdzie, gdzie mamy zastoisko wodne. Jest możliwość włączenia jeszcze dodatkowego przykanalika, aby tę wodę zebrać. Także na całym odcinku cały czas roboty trwają. Ekrany, które mamy w dokumentacji projektowej, one są tutaj właśnie na samym początku odcinka umiejscowione w projekcie. Jeżeli będzie taka potrzeba, aby one były w innych miejscach, to na pewno po przeprowadzeniu badań, które też mamy nałożone obowiązkiem decyzji środowiskowej, będziemy montować. Do półtora roku decyzja środowiskowa nakłada na nas ten obowiązek przeprowadzenia tych badań. Myślę, że te badania wykonamy wcześniej, po, po oddaniu do użytkowania, aby właśnie sprawdzić, czy mieszkańcom ten hałas w tych terenach, gdzie, gdzie domy są, nie będzie przeszkadzał, nie będzie uciążliwy i nie będzie przekraczał dopuszczalnych norm. Wtedy na pewno zdecydujemy od razu o budowie takich ekranów.